Choroba alkoholowa jest wieloczynnikowa i ma wpływ zarówno na zdrowie fizyczne, jak i psychiczne. Oddziałuje nie tylko na życie uzależnionego, ale również na otaczające go środowisko. Alkoholowy zespół abstynencyjny jest zespołem objawów występującym u osób uzależnionych od alkoholu, do ujawnienia którego dochodzi w sytuacji zaprzestania przyjmowania alkoholu lub znacznego zmniejszenia jego dawki. Pierwsze objawy pojawiają się wtedy, gdy znacząco obniża się stężenie alkoholu we krwi, zazwyczaj po kilku, kilkunastu godzinach po ostatnim spożyciu. Alkoholowy zespół abstynencyjny jest potencjalnym stanem zagrożenia życia. Nieleczony może prowadzić do ciężkiego zespołu abstynencyjnego z napadami padaczkowymi albo do najcięższej postaci delirium tremens, stan zaburzeń świadomości z iluzją i omamami oraz urojeniami, obarczonej śmiertelnością, statystycznie około pięć do piętnastu procent. Alkoholowy zespół abstynencyjny w swym łagodnym przebiegu może zdarzyć się nawet po jednorazowym spożyciu nadmiernej ilości alkoholu. Przede wszystkim jednak dotyka on osoby silnie uzależnione, u których brak używki w organizmie doprowadza do głębokich zmian.